Cześć! Dzisiaj zapraszam Was na makijaż z użyciem nowości kosmetycznych. Jakiś czas temu uzupełniałam braki kosmetyczne, bądź po prostu chciałam zakupić coś nowego, czego jeszcze nie miałam. Natomiast dzisiaj nadarzyła się okazja, aby nagrać dla Was makijaż wieczorowy z użyciem właśnie tych nowości. Mam nadzieję, że taki makijaż spodoba Wam się, a jeśli chcecie wiedzieć, jak zrobiłam taki makijaż, no to pozostaje mi zaprosić do oglądania filmiku dalej. Bazę, którą będę dzisiaj używać, będzie to baza Smashbox Photo Finish Radiance. Jest to baza rozświetlająca. Baza, która ma za zadanie przygotować naszą skórę pod makijaż fotograficzny. No, ja bazę Smashbox bardzo lubię. Już długo pracuję na tej słynnej takiej szarej bazie Smashbox Photo Finish Primer. No i ta baza, pomimo że ona jest silikonowa, ale ten podkład nie zjeżdża z twarzy, co jest bardzo ważne przy bazach silikonowych. No i tymczasem akurat dostałam do przetestowania między innymi tą bazę rozświetlającą, dlatego chciałabym dzisiaj z nią popracować. Ja tą bazę już stosowałam jakiś czas temu z podkładem Clarins Everlasting. No i co bardzo mnie fajnie uszczęśliwiło, to to, że ten podkład bardzo ładnie współgrał z tą bazą. Podkład ładnie się łączył, no i było takie złudzenie jakby liftingu skóry. Ta skóra była bardzo wygładzona, rozświetlona. Po prostu mam wrażenie, że moja twarz bardzo pobudziła się w połączeniu właśnie z tą bazą. No bo po prostu ma piękne, delikatne drobinki, które po prostu nie wyświecają tej buzi, nie pozostawia ta baza tłustego filmu. Dlatego myślę też, że z tą bazą szczególnie się polubimy. No i jak widzicie, ja po prostu nie świecę się, nie jestem tłusta na tej skórze. W dotyku skóra jest bardziej tępa, po prostu widać, że ta baza bardzo szybko się wchłania. Podkładu, który będę dzisiaj używać, będzie to podkład również ze Smashboxa. Jest to podkład Studio Skin o 15-godzinnej trwałości. Nie testowałam jeszcze tego podkładu, mam nadzieję, że ten podkład sprawdzi się przy takich makijażach bardziej trwałych, bardziej profesjonalnych, tym bardziej, że tutaj producent mówi, że jest to podkład o 15-godzinnej trwałości. Odcień, którego będę używać, będzie to podkład o numerze 2.1.
Krycie jest jak najbardziej dość fajne. Ja jednak wybieram zawsze trochę bardziej kryjące podkłady, jeśli maluję się przy takim makijażu wieczorowym. Natomiast nie mam na twarzy w tej chwili większych wyprysków, większych momentów do zatuszowania, więc generalnie krycie wystarczająco dzisiaj mi odpowiada. Korektor z tej samej serii Studio Skin. Mój jest w odcieniu Light. Widzę, że jest bardzo jasny, dlatego obawiam się, że po prostu mogę stworzyć sobie zbyt bladą twarz, no ale ze względu na to, że chcę dzisiaj zobaczyć, jak ten korektor zachowuje się, szczególnie w kamerze, po prostu go dzisiaj użyję. I nakładam w kształcie trójkąta pod oko, czyli chcę rozświetlić centralną część pod okiem, centralną część twarzy, szczyt nosa oraz brodę. Nie jest to korektor bardzo ciężki, jest bardzo lekki, szybko wchłania się w skórę, no i ładnie rozświetla. Widać, że po prostu od razu jest różnica pod moim okiem. Widzę, że to spojrzenie jest momentalnie rozświetlone, ale przy tym nie czuję ciężkości pod okiem, jeśli chodzi o korektor. Zobaczymy też, jak przy zbieraniu się w załamaniach, czy będzie się zbierał w tych załamaniach, czy nie będzie się zbierał. I tak, popatrzę sobie chwilę na podkład, który teraz nałożyłam. Generalnie bardzo podoba mi się efekt, który ten podkład zrobił na mojej skórze. Korektor też bardzo ładnie wygląda, przyzwoicie rozświetlił okolice pod oczami. W tej chwili nie mam się do czego przyczepić. Nie czuję też takiego bardzo ciężkiego podkładu na twarzy, co też bardzo cenię, bo jeżeli wybieramy podkłady o przedłużonych trwałościach, one z reguły są bardzo ciężkie na twarzy. W tym przypadku tak nie jest, bo czuję się po prostu swobodnie. Nowość w postaci pudru Shiseido. Ja ten puder też już troszeczkę sobie testowałam. No i muszę Wam powiedzieć, że to świetny puder pod oczy, do wykańczania całej twarzy, nie wysusza skóry. Bardzo lubię właśnie puder z Laury Mercier, on też jest po prostu bardzo wygładzający, nie wysuszający. No i ten właśnie Shiseido też ostatnio przypadł mi do gustu, dlatego też postanowiłam go zakupić. No i puder ten będę dzisiaj nakładać pod okolice oczu oraz na całą twarz.
No i ten puder szczególnie jest polecany pod okolice pod oczami. Słynna Katosu właśnie bardzo, bardzo długo poleca już ten puder, szczególnie pod oczy. No i tak naprawdę ja w końcu też na niego się skusiłam, postanowiłam, że jeśli jest tak dobry, jak Katosu mówi, no to po prostu powinnam go spróbować. No i nie żałuję, bo to jest fajny puder. Oczywiście nie przejmujcie się na razie tym efektem bardzo takiego jasnego oka. To zaraz wszystko się fajnie utlenia, wchłania, no i po prostu ładnie ta skóra pod okiem wygląda. No i dokładnie, bardzo dokładnie pokrywam całą twarz, sprawdzam dłonią, czy nic mi się nie klei. Jeżeli czuję, że się klei, no to oczywiście tego pudru dokładam. Dzięki temu wiem, że to miejsce jest dokładnie utrwalone. Kolejną nowością w mojej kolekcji jest paleta AFFECT. Paleta AFFECT do konturowania, współtworzona przez Karolinę Matraszek. Karolina ze względu na to, że jest wizażystą na co dzień, wie, czego inni wizażyści potrzebują, dlatego też pomyślała o takiej palecie. Dla mnie to jest paleta tak naprawdę profesjonalnie skomponowana, no bo tutaj mamy bronzer, mamy puder do rozświetlania twarzy oraz rozświetlacz. Piękny, bardzo delikatny, ale zarówno dość neutralny rozświetlacz, no bo on nie jest ani za chłodny, ani znowu za ciepły. Wydaje mi się, że będzie pasował do większości typów karnacji. Co ja mogę o tej palecie powiedzieć, to to, że nawet ten bronzer jest tak dobrze pomyślany, bo to nie jest kolor ani za ciepły, ani znowu za chłodny, nie będzie nam po prostu robił sinych policzków. Jest po prostu tak naprawdę, myślę, że w 90% adekwatny do każdej karnacji. Rozcieranie tego bronzera też przemawia za nim, bo pięknie się rozciera. No i dlatego dzisiaj też chcę Wam tą paletę pokazać, jak się z nią pracuje. No i jak widzicie, bardzo ładnie się rozciera, nie tworzą się zupełne plamy, a jednocześnie ciężko jest tym produktem zrobić sobie po prostu plamę. No chyba że już jesteśmy tak wybitne i tak niezdarne, że takie plamy mogą nam się zrobić. Natomiast myślę, że ta paleta też sprawdzi się dla początkujących osób, tym bardziej, że mamy tutaj fajne trzy produkty w jednym. No piękny jest ten bronzer, bardzo ładnie pasuje do mojej karnacji. No i mam wrażenie, że Jest tak naprawdę bardzo zbliżony do mojego dekoltu. Nie ma tutaj po prostu efektu pomarańczowych policzków zbyt sinych, tylko po prostu wygląda, jakbym się naturalnie po prostu opaliła. Także piękny, piękny bronzer. Róż do policzków Milani Luminoso. Jest to taki fajny, bardzo koralowy róż o pięknym, takim rozświetlającym wykończeniu. Bardzo ten róż lubię, polecam do każdej karnacji, u wszystkich wygląda pięknie, ładnie rozświetla policzki. No i jest to w tej chwili mój, mój ulubiony róż. Cenię go właśnie za to, że tak pięknie te policzki rozświetla, a zarazem nie są to drobinki bardzo ostre, także nie jesteśmy w stanie sobie po prostu tutaj zrobić tym różem krzywdy. Rozświetlacz BACCA, słynny kolor C-Pop. Ja już jakiś czas temu ten rozświetlacz dorwałam, w sumie nie dorwałam, a go po prostu dostałam. No i po prostu używam go nagminnie na sobie, na klientkach. Pięknie wygląda, więc jeżeli jeszcze nie macie, skierujcie swoje kroki do Sephory i po prostu go zakupcie. I nawet tym samym pędzlem, który służył mi do nakładania różu, nałożę rozświetlacz. Rozświetlacz nakładam jak zwykle na szczyty kości policzkowych, na skronie i w kierunku włosów, czyli chcę, aby ten moment cały był pięknie rozświetlony. Do podkreślenia brwi będę dzisiaj używać kredki Benefit w kolorze numer 1. Produkt ten składa się ze szczoteczki oraz kredki wykręcanej, także to jest fajny produkt, bardzo wygodny i dwa w jednym. I co mogę powiedzieć o tej kredce, to to, że daje bardzo delikatny i subtelny wygląd tym brwiom. Te brwi po prostu wyglądają naturalnie, wyglądają bardzo ładnie. No i wprawdzie ten kolor wcale nie wygląda jasno na moich brwiach, on po prostu wygląda naturalnie. Myślę, że kolejny kolor byłby dla mnie za ciemny, Natomiast podoba mi się kolor, podoba mi się wygląd i podoba mi się to, że ta kredka bardzo ładnie zakrywa wszelkie po prostu przerzedzenia w brwiach. Bardzo ten efekt mi się podoba. Ładnie ta kredka się rozciera, tworzy ładny kształt brwi, no bo tutaj mamy dość precyzyjną końcówkę do rysowania, dlatego też takie brwi bardzo mi się podobają. No i zaczniemy makijaż oczu. Jedno oko zrobię poza kamerą, aby po prostu bliżej pobawić się makijażem przy lustrze. Natomiast za chwilę wrócę do Was z malowaniem drugiego oka, krok po kroku. Jedno oko za mną. Zrobiłam bardzo mocny makijaż, postawiłam na kreskę, na kolory, dodałam jeszcze fioletowego eyelinera do połowy kreski. Dodałam też bardzo mocne rzęsy, no i po prostu planowałam coś, zrobienie czegoś bardziej delikatniejszego. Natomiast jak zwykle poniosła mnie fantazja i powstał makijaż bardzo kolorowy, bardzo mocny, z akcentem po prostu na oko. Będę używać bazy pod cienie z Inglota Eyeshadow Keeper. To jest baza bardzo uniwersalna. Tutaj naprawdę, jeżeli macie tłuste powieki, jeżeli macie normalne powieki, ta baza po prostu się sprawdzi. Pięknie trzyma cienie w ryzach, nic tutaj się nie roluje. Polecam szczególnie do powiek tłustych. Ona szybko zastyga, ale to właśnie o to chodzi, że ona po prostu ma zastygnąć i po prostu zrobić idealną bazę pod nakładane cienie. Zawsze po bazie nakładam jeszcze korektor, aby wyrównać wszelkie niedoskonałości mojej powieki. No i wędruję na moje powieki ten sam korektor, który nakładałam pod oczy. Dzięki temu mam pewność, że nic niepotrzebnego nie będzie mi prześwitywać pod cieniami, które będę nakładać. No i bardzo dokładnie rozkładam korektor. Staram się dokładnie porównać już zagruntowane elementy pudrem, bo nie chcę tutaj, aby zrobiła mi się nieestetyczna przerwa pomiędzy łączeniami produktów. Dlatego staram się wszystko dokładnie wprowadzić. Sięgam po ten żółto-pomarańczowy odcień z paletki Jeffree Star. No i ten cień będzie mi po prostu służył jako taki cień przejściowy. On tutaj delikatnie prześwituje, ale dzięki temu ładne te cieniowanie potem się tworzy. No i kulkowymi ruchami ładnie sobie wszystko rozcieram.
Tym cieniem przejściowym wychodzę ponad załamanie, czyli po prostu chcę, aby te cienie wyszły mi ponad całą moją powiekę ruchomą. Wtedy mam pewność, że ta kreska pięknie jeszcze wydłuży te cienie, po prostu tutaj też ładnie z tą kreską się łączą. Dlatego staram się w ten sposób wychodzić na zewnątrz cieniowaniem. Czyli nie skupiam się tylko tutaj na tym momencie, tylko wychodzę aż wyżej. Ja ostatnio bardzo takie wychodzenie poza oko bardzo lubię i stosuję je naprawdę bardzo często, bo naprawdę pięknie to wydłuża i mam wrażenie, że im dalej idą cienie, tym po prostu te oko jest większe. Następnie sięgam po taki metaliczny cień z Topshopu. Kolor przepiękny, pięknie prezentuje się na powiece, no i w połączeniu z różnymi kolorami daje zupełnie inny efekt. Zobaczcie, jak on po prostu przepięknie błyszczy. Ma naprawdę bardzo piękne wykończenie. No i będę nakładać go na praktycznie całą część ruchomej powieki. W ten sposób. No i zobaczcie, on sam sobie po prostu tworzy coś pięknego na powiece. Ja cienie z Topshopu posiadam w swojej kolekcji i bardzo polecam, bo wykończenie tych cieni jest przepiękne. To nie są takie cienie jak Inglot, chodzi mi o pigmenty. One po prostu mają zupełnie inny błysk, zupełnie inaczej wyglądają, więc jeżeli jeszcze nie macie, to serdecznie Wam polecam. I zobaczcie, ja go nakładam na sucho, a zobaczcie, jaki pigment jest tego cienia. On po prostu pięknie błyszczy w takim wymiarze, jak nałożyłabym go po prostu na mokro. Ok. Na to natomiast będę jeszcze nakładać pigment z Inglota, kolor 86. Chciałabym, aby po prostu na mojej powiece błyszczały jeszcze inne drobinki i tak samo za pomocą palca nakładam sobie w miejsca nakładania tego cienia z Topshopu. Teraz sięgam po ten cień z paletki Jeffree Star, taki bordowy z lekkimi drobinkami odcień i tym cieniem będę przyciemniać zewnętrzny kącik oka.
Cienie z Jeffree Star są bardzo napigmentowane. Jeżeli nie macie tej paletki, śmiało Wam polecam. Jak możecie zauważyć, nie trzeba zupełnie dużo cienia, żeby uzyskać konkretny pigment. Także ja bardzo takie cienie lubię i po prostu najczęściej takie cienie kupuję, które po prostu po dotknięciu lekkim pędzla dają niesamowity pigment. No i wszystko ze sobą ładnie rozcieram. Wracam do pędzelka, który służył mi do nakładania cienia pomarańczowego, czyli tego koloru przejściowego, i po prostu łączę sobie te ciemne bordo z tym pomarańczem. Sięgam po czarny cień z paletki ZOEVA Smoky, abym mogła sobie jeszcze bardziej przyciemnić linię rzęs i ten czarny cień będę nakładać tylko tutaj, nie chcę nachodzić już tym cieniem dalej. W międzyczasie nałożyłam sobie jeszcze puder pod oczy, aby nic nie osypywało mi się na już zrobiony makijaż twarzy. No i nakładam czarny cień jak najbliżej linii rzęs, czyli zależy mi na tym, abym mogła jeszcze bardziej przyciemnić swój makijaż. Czas na kreskę. Będę teraz rysować kreskę linerem z Maybelline. Znowu sięgam po czarny cień i tym razem będę rozcieniowywała sobie kreskę o właśnie tutaj w tym miejscu, czyli chcę, żeby ta kreska przechodziła jakby do środka. Nie chcę zostawiać jej takiej gołej, tylko właśnie tutaj w tym miejscu będę ją rozcieniowywać. Czyli czarnym cieniem wędruję do środka, wtedy tworzy mi się taka jedna spójna łezka.
I teraz będę sięgać po fioletowy cień z paletki Jeffree Star i to będzie ten fiolet, który będzie mi służył do jeszcze zaznaczania załamania mojej powieki. Czyli w miejsce łączenia czerni z tym tutaj wyżej pomarańczem nakładam sobie ten fiolet. Czyli tak jak układa mi się moje załamanie, widzę, że tutaj po prostu załamuje mi się skóra, tutaj nakładam sobie ten fioletowy cień i wędruję do praktycznie końca załamania mojej powieki. Aby jeszcze bardziej wzmocnić moją kreskę, nałożę sobie fioletowy liner z Golden Rose w kolorze 05 i ten liner powędruje od wewnętrznego kącika do środka powieki. O, w ten sposób. Po wyschnięciu fioletowego linera będę naklejać rzęsy i są to rzęsy z AliExpress, są to bardzo mięciutkie i gęste rzęsy, pięknie wyglądające na oku. Troszeczkę je przycięłam, bo z reguły takie rzęsy są po prostu za długie, ale są to po prostu bardzo piękne rzęsy i jeżeli jeszcze nie macie, to nie miałyście możliwości zamawiania z AliExpress, to jest to dobry moment. Nie podam Wam linku do tych rzęs, bo po prostu go nie mam. Te rzęsy dostałam od przyjaciółki. Linię rzęs będę przyciemniać czarną kredką z Zoevy i ta kredka powędruje też na linię wodną.
Następnie sięgam po te bordo z paletki i będę rozcierać czarną kredkę. Ok, i teraz sięgam po ten cień pomarańczowy. Będę jeszcze bardziej rozdymiać sobie to, co już nałożyłam sobie na dół powieki. Czyli jeszcze niżej schodzę sobie tutaj tym cieniem. Cienie z Jeffree Star Cosmetics są bardzo napigmentowane. Ja po prostu dotykam delikatnie pędzlem i mam pigment, którego oczekuję. Nie sypią się te cienie szczególnie. Oczywiście w opakowaniu są trochę sypkie, ale to przemawia na ich korzyść, bo dzięki temu są naprawdę bardzo napigmentowane. Natomiast w samym wewnętrznym kąciku nakładam pigment z KOBO o numerze 504 Mint Cream. Rzęsy wytuszuję maskarą z Rimmela. Na usta wędruje pomadka Golden Rose Long Stay w numerze 13. Makijaż gotowy! Mam nadzieję, że ten makijaż szczególnie Wam się spodoba. Zależało mi po prostu na zrobieniu czegoś naprawdę fajnego. No i mam cichą nadzieję, że jednak się udało. Cieszę się, że wytrwałyście ze mną do końca. Tymczasem pozostaje mi pożegnać się z Wami. No i tak naprawdę zobaczymy się chyba w kolejnym filmie, prawda? Do zobaczenia, cześć!